Violetta Grabowska, witam Państwa i zapraszam na program Gość Aktualności. 2 godziny teorii i godzina praktyki. Każdy, kto po 4 stycznia 2016 roku otrzyma prawo jazdy, będzie musiał odbyć dodatkowe szkolenie na płytach poślizgowych. Eksperci twierdzą, że pomysł dobry, ale wykonanie fatalne. Ze mną w studiu Krzysztof Tomczak z katowickiego WORD-u i instruktor techniki jazdy Marek Dobrowolski. Witam panowie. No to gdybyśmy mieli tak krótko i esencjonalnie powiedzieć, co się zmieni od 4 stycznia następnego roku i jakie te zmiany czekają, no w zasadzie tych nowych kierowców, ale nie tylko, to jakie najważniejsze zmiany, panie Krzysztofie?
W systemie prawnym zmieni się nam przybędzie nowa definicja. Definicja nazywa się okres próbny dla młodego kierowcy.
On trwa 2 lata i to jest ważna rzecz.
On trwa 2 lata.
Czym to skutkuje dla tego nowego kierowcy? Tam wchodzą ograniczenia prędkości, zdaje się.
Warto powiedzieć o tym, że 2 lata dla tych, którzy ukończą ten okres bez wykroczeń, bo stosowne przepisy nakładają odpowiedzialność na przedłużenie, na kierowcę, młodego kierowcę, odpowiedzialność wówczas, gdy popełni wykroczenia, wówczas ten okres się przedłuża na kolejne 2 lata i wtedy ponosi się większą odpowiedzialność. Ale do rzeczy. Co okres próbny przewiduje? Po pierwsze, zielony listek. Część użytkowników dróg pamięta, że jeździliśmy z zielonymi listkami, natomiast dotychczas i wówczas nie było to obowiązkowe.
To było dobrowolne, tak jest.
Wszyscy kierowcy, wszyscy młodzi kierowcy, którzy otrzymają dokument prawa jazdy po dniu 4 stycznia przyszłego roku, będą zobowiązani na przedniej i tylnej szybie posiadać ten zielony listek. Zobowiązuje ich tych kierowców młodych do zmniejszenia prędkości. Dozwolone prędkości będą 50 w obszarze zabudowanym, 80 poza obszarem zabudowanym i na autostradach, drogach ekspresowych będziemy mogli jeździć jako młodzi kierowcy z prędkością do 100 km na godzinę.
I nawet na autostradach muszą jechać wolniej. I to przez ten cały okres 2 lat?
Tak, przez okres 2 lat. Na to nałożono odpowiedzialność na młodego kierowcy, że jeżeli popełni 2 wykroczenia skatalogowane w ustawie o kierujących, wówczas ten okres przedłuża się na kolejne 2 lata i trzeba będzie niestety poddać się tym ograniczeniom na kolejny okres.
Teraz chciałabym powiedzieć parę słów o tych płytach poślizgowych, które jakby najbardziej ekscytują, zwłaszcza tych młodych kierowców, bo to jest takie szkolenie, które po raz pierwszy ma nauczyć kierowcę w trudnych warunkach poruszania się, ale jak słyszę, że całe to szkolenie ma trwać 3 godziny, z czego godzinę praktyczną, panie Marku, co wtedy, co można zrobić w tym czasie?
Mój Boże, wyjaśnić, na czym mogłoby polegać, czy miałoby polegać ćwiczenie, które powinno się a nie jedno przecież, które powinien taki świeży kierowca to ćwiczenie odbyć, tak, no wykonać, tak?
Odbyć.
To można wyjaśnić, na czym to polega, pokazać właściwie to wszystko. Może jedno. Ja mogę powiedzieć z punktu widzenia praktycznego, my robimy takie szkolenia dobrowolne oczywiście i robimy to w ciągu, no powiedzmy, całego dnia, gdzie zaczynamy rano od właśnie wykładu około 1,5 godzinnego, a potem robimy szereg ćwiczeń, no bo przecież to są różne aspekty fizyki, że tak powiem, w skrócie, wiem, że się trzeba skracać. I to trwa 4-5 godzin takiej usilnej pracy, która daje też przy okazji, to jest radocha, powiedzmy sobie tak po młodzieżowemu, prawda?
Tak, bo to jest specjalna nawierzchnia, często pokryta wodą, często to jest lód.
I to wtedy ma sens. Oczywiście.
Wygląda to spektakularnie, ale czy młody człowiek, który siada za kierownicą, który jest świeżo upieczonym kierowcą, daje sobie w ogóle w takich warunkach radę? Czy można go tylko przestraszyć?
Tak. Nie. Tak. <laughs> Świetnie, mamy naprawdę doskonałe, doskonałe doświadczenia. Mieliśmy z inicjatywy mamy, młodej damy, 18-letniej, która była w środku kursu w ogóle. Naprawdę młody kursant, 12-14 godzin. Wzięliśmy ją na taką płytę, to daje fantastyczne wyniki, ale porządna praca w ciągu całego dnia, nie w ciągu jednej godziny.
Czyli przynajmniej kilka godzin.
No przynajmniej. I ponieważ ileś takich szkoleń zrobiłem, to ku memu nawet może troszkę zdziwieniu stwierdzam, że rzeczywiście to daje efekt.
Kilka godzin.
Fakt, że powtarzanie jest jeszcze lepsze, czyli bywali uczestnicy, którzy po raz drugi, trzeci właśnie z nami byli i wtedy to naprawdę było widać różnicę między, jak sobie radzili po prostu między nimi, a tymi, którzy pierwszy raz przystępowali.
I wtedy już te efekty można...
Natomiast godzinę to jest w ogóle jakiś nonsens.
Zdecydowanie za mało. Panie Krzysztofie, czy my mamy gdzie te szkolenia przeprowadzić i w jakim kierunku te zmiany w ogóle zmierzają?
Warto powiedzieć, że skoro mówimy o otwarciu tego nowego problemu 4 stycznia, to młody kierowca będzie poddany temu szkoleniu zgodnie z przepisami, które wcześniej cytowałem, między 4 a 8 miesiącem. Zatem spodziewamy się, że pierwsi młodzi kierowcy będą uczestniczyć w tych szkoleniach w miesiącu maju. Natomiast w odniesieniu do pana Marka, myślę, że to szkolenie nie przyniesie nam efektu w tym, że kogoś zrobimy mistrza sportowego, mistrza kierownicy.
To nawet cały dzień.
Z pewnością możemy uwrażliwić młodych kierowców na trudności wynikające z poślizgu. Uczestnicząc osobiście w tym szkoleniu przekonałem się, że jeżeli potrenuję, popróbuję i pewnie nie wyjdzie mi wielokrotnie wykorzystanie poślizgu, to będę miał świadomość, że trzeba zdjąć nogę z gazu. Jeżeli będzie miał ten przekaz wartość, że mamy jeździć wolniej, bo jak wpadniemy w poślizg, to sobie nie poradzimy, to w ten sposób może Uświadomimy młodemu kierowcy, nie kozakuj, bo jeszcze tego nie potrafisz. I być może taka pierwsza wartość tych szkoleń będzie.
Bez wątpienia to jest wartość. Pytanie tylko, czy my będziemy mieli gdzie tych młodych kierowców szkolić, bo z tego co wiem, to w naszym województwie no, zbyt dużo takich miejsc nie ma, żeby nie powiedzieć, że jeszcze ich nie mamy.
Przepisy, do których ciągle odnoszę się, przewidywały swobodę działalności gospodarczej w tym zakresie, tak zwane OTDJ, ośrodki doskonalenia techniki jazdy, otwierały się jako podmioty gospodarcze. Zatem spodziewamy się, że do maja kilka tych ośrodków powstanie również na terenie naszego województwa, bo będzie to możliwość robienia własnego biznesu, własnego interesu. Warto zapytać zatem, czy będziemy mieli odpowiednią kadrę do tego szkolenia.
Ba, to o tym właśnie chciałem powiedzieć.
No właśnie, a kto będzie szkolił tych młodych ludzi?
Właśnie, no to jest, ja uważam, że to jest poważny problem. W ogóle ta myśl, ta idea, pani zaczęła oczywiście od idei, ona się gdzieś tam
Rysuje.
od co najmniej 10 lat w głowach naszych ustawodawców. Gdzieś pamiętam, była projekt ustawy w 2004 roku, który przewidywał takie rzeczy. Niemniej jednak niestety wydaje mi się, że to jest jakby od tyłu podejście do sprawy. Moim zdaniem wejście w życie już, czyli praktykowanie tej idei powinno być poprzedzone, myślę, że tak, no nie robiłem żadnych projektów, ale znaczy wtedy przymierzaliśmy się rzeczywiście może pięcioletnim okresem przygotowawczym. Trzeba przygotować kadrę. Kto mają przygotować? Tą pierwszą w ogóle kadrę, czyli specjalnych instruktorów, techniki jazdy. No kto? No, to powinni być specjalni ludzie.
No właśnie.
Powinni wyszkolić pierwszą taką tą grupę elitarną, ci z kolei następnych instruktorów. Skąd oni się mają wziąć? No to teraz koło nam się zamyka. Nie mamy torów, no to nie mamy gdzie szkolić instruktorów, no to nie mamy gdzie ich egzaminować, no to oni też nie mogą nikogo szkolić.
Nie mamy ludzi do szkoleń. Mhm.
I to jest takie no błędne koło.
Ale sama idea, panie Marku, chyba jest słuszna.
Sama idea jest fantastyczna.
Wrócimy do zielonych listków. Ja pamiętam, że jeździłam i miałam wrażenie, że kierowcy doświadczeni dobrze reagują.
Też tak uważam. W większości.
Młodzi kierowcy, podstawowym ich grzechem jest szarżowanie, przekraczanie prędkości, więc tu się wydaje jakby dobry kierunek.
Tak.
Natomiast na pewno trzeba chyba doprecyzować to, jak to zrobić, żeby wykształcić takiego młodego kierowcę.
Szkolenia, ja cały czas twierdzę we wszystkich naszych rozmowach, że edukacja kierowców jest obszarem, jeśli rozmawia się o bezpieczeństwie w ruchu drogowym, jest obszarem traktowanym po macoszemu. Wreszcie coś w tym kierunku, tylko że właśnie no, to jest sam taki kwiatuszek przy kożuchu i nic więcej. To potrzebne są tory, trzeba sobie uświadomić, że to jest bardzo droga sprawa. Obiekt taki z prawdziwego zdarzenia to kosztuje kilkadziesiąt milionów złotych. Więc jeżeli to ma być swobodna twórczość biznesmenów, to muszą mieć zwrot przecież jakiś sensowny tych nakładów.
To nie tak łatwo. To są ogromne koszty w utrzymaniu. To muszą być systemy zamkniętej właśnie zraszania wodą. To nie tylko bywa, ale to jest zraszane permanentnie wodą, o ile nie mamy warunków zimowych oczywiście.
No widać właśnie, że to tak, że to jest skomplikowana materia, jak widać też.
To jest naprawdę skomplikowany, trudny problem. I tu państwo, uważam, powinno właśnie dołożyć ze swojej strony inicjatywę, bo mało kto dysponuje, nie wiem, być może za 2 miliony dałoby się zrobić jakiś sensowny na minimalnym poziomie ODTJ pierwszego stopnia, prawda? Ale na przykład wiem, że oferta właśnie z Wordu kiedyś z rozmów, oferta fachowców z Austrii to jest 25 milionów euro z kolei.
Także widać, że nas to na pewno będzie kosztować, młodych kierowców też, bo wiadomo, że co najmniej 300 zł to szkolenie będzie kosztować, a czasu zostało coraz mniej, ale bardzo dziękuję za te pierwsze informacje, za przybycie do studia.
Koniec.
Państwu dziękuję za uwagę. To był program Gość Aktualności. My ponownie spotykamy się o 21:45 w wieczornym podsumowaniu dnia. Do zobaczenia.
Dziękuję.